Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja brokuła na zbiór jesienny. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Proszę Państwa, rośliny ruszyły bardzo dobrze. Jest trochę mączlika na spodniej stronie liści. Przed chwileczką gdzieś tam obserwowałem, jak to wygląda. Pierwsze larwy się wylęgły, są już czarne, czyli najadły się cjazypyru i, i, i padły. Nie jest to w tym momencie groźne, ze względu na to, że nie ma tutaj większego problemu, rośliny mamy zabezpieczone. Gdzieś tam pojedyncze mszyce, ale też one raczej nie zasiedlą tych roślin. Mamy tutaj około dwóch, dwóch i pół tygodnia po wsadzeniu. Plantacja została zapryskana na chwasty, kiedy było jeszcze wilgotno, kilka dni po wsadzeniu. Proszę Państwa, latają pojedyncze tantnisie też. Nie ma ich dużo. Rośliny są również zabezpieczone. Cjazypyr zabezpiecza przed gąsienicami motyli, więc wydaje się, że żadnych zabiegów w tym momencie nie ma co robić, tak? Jakieś tam pierwsze otwory po żerowaniu, jakiś pierwszy gąsienic motyli były, gąsienic nie ma, więc rośliny są dobrze zabezpieczone. Tak jak powiedziałem, mamy dziś około dwóch i pół tygodnia po wsadzeniu, więc jeszcze półtora do dwóch tygodni cjazypyr będzie działał. Co tutaj na tej plantacji można zrobić? Ponieważ rośliny dość dobrze ruszyły, było wilgotno, było dość chłodno, czyli warunki optymalne dla wzrostu brokuła. Wydaje się, że powinno tutaj się teraz rozsypać około dwieście kilogramów saletry amonowej, żeby te rośliny jeszcze bardziej, szybciej tworzyły masę wegetatywną. Nawożenie oczywiście przed poszło, ale myślę, że te dwa i pół tygodnia to trzeba już zasilić rośliny, żeby szybciej wznowiły dalszy wzrost. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.